Siema, to gocuspl.
I Liduś.
Witamy w kolejnym odcinku Call of Duty. Dziś będziemy grać w Call of Duty World at War. Call of Duty pięć, które jest najlepszym, najefektowniejszym, najbardziej brutalnym kodem z wszystkich yy, kodów. No. <laughs> Ile...
Oczywiście
Ej, czekaj, policzmy, ile razy powiedziałem Call of Duty.
nie będę tego liczył.
Dobra. Yy, dziś będziemy grać całego gameplaya, całe piętnaście misji. Powinno je, kilku z komentatorów. Ilu?
A nie wiem, trochę ich było, no nie, nie kojarzę.
Kilku z komentatorów napisali nam, żebyśmy nagrali właśnie Złoty Tura, proszę bardzo, nagrywamy całego gameplaya, jak mówiłem, i kilka odcinków z Noc Nieumarłych oczywiście.
No oczywiście, jakby można było nie nagrywać z Noc Nieumarłych, to jest moim zdaniem jedna z najfajniejszych mapek, mimo że jest mała, mimo że nie ma tak jakby za dużo takich bajerów, w sensie, że ulepszarki, teleportów, jakichś takich szmerów, bajerów, samteksów, nie samteksów. Jednym jest to jest ulepszarka, fu, yy, losowarka, ona tam zawsze stoi, więc można sobie parę, to też statek i my tam mamy bodajże trzy z tego co ja kojarzę, yy, trzy czy dwie, nie, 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 nie.
No, tu strategii nie wiadomo czy...
Znaczy nie, ja mam trzy, ja mam trzy, ale my z Mirkiem używamy dwóch na zmianę. I pod względem jeszcze tego, że grafika ogółem w World at Warze jak na, jak na zombie jest świetna, w kampanii po prostu jest miażdżąca. Grafika jest jak na dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, bo około z tego roku jest ta gra, teraz nie jestem pewien. Yy, to jest po prostu miażdżąca i brutalność jest świetna. Dobra, to jedziemy.
Będziemy grać na trybie chyba za normalny, normalny, bo jak byśmy zagrali zahartowanym, przeszliśmy kampanię na zahartowanym, ale będziemy grać na normalnym, żeby to szybko przeszło, bo tu jednak cała kampania, co długo, no może długo trwać.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, na weteranie to moglibyśmy na przykład upadku, nie, nie wiem, czy byśmy go w końcu przeszli, bo upadek to jest taka miazga na weteranie, nie da się po prostu go jechać.
Ja, o, powiem tak. Pod koniec kampanii, jak już sam przejdziemy, będziemy rzucać ki kilka kampa y, misji właśnie na weteranie. Może być, może być.
Dokładnie. A na razie, żeby szybko to przejść na normalu.
Na normalu jedziemy z tym koksem i...
Dobrze, to jedziemy.
Ostatnio nam się długo ładowało, to nie wiem jak teraz. Właśnie się zdziwili, zdziwiłem, że się tak długo.
Make an asshole.
<laughs> Tak to się ładuje u Mietka.
<laughs> No właśnie. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Tu jest...
Se... Czekaj. Muszę to przeczytać. Semper Fi, Atol Magin, Południowy Pacyfik, siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Szczegółowy nie!
Nie udało się. Właśnie, chciałem powiedzieć, że y, jeżeli chodzi o koda World at War, bo to jest jeden z wcześniejszych kodów.
You think because you say nothing. You are strong?
Poczekaj, Liduś, tu wielkie, wielkie podziękowania, yy, pozdrowienia dla naszego idola, Partet Pajla, który...
貴 様は強くない。強情なや つめ。A fucking thing!
Nie to, że też go hejtujemy, bo on jest tutaj cały zabryzgany w krwi i go biją, i go zabijają, ale bardzo jest
米兵ども は みん なこうなの か。
Nie...
spoko gość, tylko po prostu złapaliśmy ten...
Piękna mela.
Tu jest, nie wiemy, czy z tego wziął właśnie yy, swój...
Dokładnie. Obstawiam, że z tego mało World at War, ale... No nieważne. Właśnie chciałem zwrócić uwagę, że w World at War, bo to jest jeden z wcześniejszych kodów, było zwrócone yy, uwaga na dużo, była, znaczy
二人とも殺せ。
Dużo uwagi.
dużo uwagi było zwrócone na takie małe detale, na przykład gościu dym w nas yy, tak z fajki i widać było, że był ten dym. Teraz on na niego napluł, widać było, że była to mela. Krew jest fajnie zrobiona, takie mało istotne rzeczy są fajnie zrobione, nie są takie zatracone.
No.
Miller, you're okay.
Tu nasi kumple z klanu Ryśka przyszli.
Dokładnie.
We're gonna make them pay for what they've done.
Reebok.
Reebok Sullivan.
Dokładnie.
Sullivan! I ktoś tam jeszcze.
No i tam trochę ich było.
Slybek. Jakiś tam.
Grab a rifle.
Na bubu nam dał.
Dokładnie.
<laughs> Najlepszy gnat świata.
Roebuck, signal the strike team.
Na bubu. To się nazywa Nabu chyba.
No, no, no. No i teraz wybuchnąłem.
Nabu. A boom.
We are go!
Jakby to powiedział w tej chwili yy,
Kazik.
Roebuck, right flank!
Kazik. Milk.
Dobra, i tutaj jak gracie, to tutaj gdzieś powinna być taka karta śmierci. To jest taki gnat, a na nim jest kask i na tym kasku jest, proszę ja was, yy, karta, śm- karta śmierci. I te karty śmierci to są takie, to się nazywa kod karty śmierci. I tam są różne, pisze, że tam jakieś, no tam są jakieś dodatki, tylko Boże, znowu, znowu by mnie zabiło.
Uważajcie, bo tu w World at Warze granaty to co jest czarna magia. Tu w Black Opsie, gdzie widzieliście wskaźnik yy, tego, to nie mogliście się tym przejmować, bo i tak by was nie zabiło.
No są najmocniejsze ze wszystkich.
A tu le ledwo zobaczycie wskaźnik leciutko, to już może was, możecie zginąć.
I już można zginąć. Tylko tutaj trzeba z tym uważać.
Don't let it surround us!
No. Sorki, że ja tak przestraszliwie lamię, ale...
Musiałbyś mieć, musiał, musiałbyś...
Znaczy, no aż tak straszliwie nie, ale po prostu nie jestem przyzwyczajony, jak wiecie zresztą do tego, biorąc pod uwagę, że to jest kampania, a tutaj do kampanii trzeba, wiecie, te wszystkie... Tak trzeba po prostu sprawnie to w miarę ogarniać, a ja...
Wrócę jeszcze do tego granata, yy, żeby, żeby nie, nie, nie wdupić od granata.
O, czekajcie, czy to się stało? Nie, nie ma. O.
Musiałbyś mieć takie szczęście. O, to jest piękne. Musiałbyś mieć takie szczęście jak yy, Liduś jak gra w pokera.
Mhm.
Tak to powiem.
Then shoot through the damn wood!
Dokładnie.
Tutaj C K M musimy przeładować.
Keep on that M G!
O, i widzieliście, już można by było od takiego czegoś zginąć, gdyby nie ta osłona i...
Nie, jak jesteś już za barierką, to mógłby.
No nie, za barierką nie, nawet teraz, jak mam go centralnie przed sobą, centralnie koło barierki, to nie zginąłbym, bo jest barierka. Teraz ciepę fragami, ciepcie tak jak widzicie, że ile tam ich biało, bo tam potem leżały fragi, które możecie sobie podnieść, nie?
No a tu dwa kroki przejdziecie, już masz dziesięć fragów, choć można tylko cztery.
Dokładnie. Po mojemu World at War jest jeszcze zrobiony pod takim względem fajnie, że yy, jak widzicie...
Kosy było, było.
O, właśnie, właśnie o kosie, nie?
Kosa. Kosa.
No i patrzcie, i już mam trzy granaty, nie?
Kosa.
This place creeps me out.
Yy, fajnie jest zrobione, że może gościu wyskoczyć do ciebie i z bagnetu cię
Tojo's at home in this shit.
O, patrz, patrzcie, teraz tam gościu tam siedzi
pociągnąć, może go tak fajnie odrzucić.
Eyes peeled.
sobie, taki kamper.
Uwaga i...
O, siedzi tam, kamper.
O!
O, tu sobie chłopaki przy, przystaną.
What the hell is this?
Spójrz na Sullivana.
Check it out.
No spójrz.
Looks like a temple or some shit.
Ty. Ty.
No skąd ja to wiedziałem?
Hold your ground! Hold your ground!
Skąd się stał? Masakra. Skąd? No, no kto by się spodziewał?
Kto się spodziewał?
No.
Wylało się.
Ile razy już grałeś w kampanię?
Yy, w World at Warze?
Support squad should be there any minute now.
Tak średnio przechodziłem ją co, co trzy dni. Tak całą. Bez, tak całą, ogółem.
Pick up the pace, people.
No. Wszystkie karty śmierci zebrałem, jak się tylko da mieć, więc ja będę mówił, gdzie są karty śmierci, jak ktoś mieciu będzie zbierał, bo niektórych nie ma, niektóre ma.
Shit, they've been spotted. They're pinned down on the beach! Japanese infantry in the river, moving in from the west.
Się mało ma chyba, chyba masz mieciu pięć, nie?
Roebuck, M G on the right.
pięć tam, no nieważne.
The other one's mine.
Już to nie jest tak mało, bo
Go!
Uuu.
jakbyś to zbierał, to miałbyś pewnie wszystkie.
Take out that spotlight.
Sorry, w tym odcinku, w następnym odcinku będę musiał zmienić ustawienia, bo widzę, że nie ma napisów, widzę, chyba macie słaby odbiór naszego głosu. Taki, tak profesjonalnie to powiedziałem, słaby odbiór naszego głosu, tak właśnie. Yy, <laughs> no i musimy chyba, muszę przy... No.
Najgorzej jest właśnie odskoczyć, jak już, jak już ten granat jest przy nas.
Pa. <laughs> To było niezłe. Malurka.
Zobaczymy. I bardzo mi się tu, oczywiście tutaj, tu nie mam mojego ukochanego M P czterdzieści, ale jeszcze tak właśnie się patrzę, jak się gra na tym,
Wyrżnij tamtego na snajpera.
jak się gra na multiku, no to jest dobre, jak się gra na multiku, to yy, są ma właśnie jest tam taka mapa, tam jak widzieliście na początku, ona jest mniej więcej tego typu i jak się gra M P czterdzieści, to ja zawsze wymiatałem M P czterdzieści na tej mapie.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean.
Ogółem zresztą na
You hear me?
Yy, to była
wszystkich, bo biorąc pod uwagę, że
Quick and clean.
mapa Makin.
dobrze, nie, nie ogarniam tych map. Wiem, że są dwie takie jakby mapy, bo ona jest, jedna jest w dzień, jedna jest w noc.
Wystrzel, wystrzel! Po prawej będzie gościu.
Who took these guys out?
Przecież widzę.
Ja im zawsze po prawej wystrzeliwałem.
Trafiłem mojego. I teraz będą fragi do mnie ciepać.
Ja zawsze po prawej.
No o czym...
Rzucaj tam w krzaki. Krzaki ciepło.
Tak. Nie będę ciepał w krzaki, jeszcze coś sika i mu coś urwę.
<laughs> Poszedł na stronę, a tu granat.
Tak centralnie pod Sławomirem.
<laughs>
To jest... Nie, moim zdaniem naprawdę World at War miażdży. Ta kampania mnie zabija i ona mi się tak podoba, że nie jestem w stanie jej hejtować. To jest naprawdę tyle fajnych rzeczy porobionych, no patrzcie no. Tutaj mają piękną zasłonę zrobioną.
Tak, tak.
O, jak, jak uda mi się gdzieś tu w jakimś którymś momencie pokazać wam kosę, to na pewno się uda.
Daj się nabić przed Banzaja i ściągnij kolesia z kosy. To jest piękne.
Wiem, wiem, ale no. Wie,
Jak się oczywiście przytrafi taka okazja.
no właśnie, bo tutaj trudno jest z gościem, yy, w sensie, że on może ci nie wyskoczyć, może ci wyskoczyć, nie? Zależy od jego humoru. Proszę się nie zabij mnie.
<laughs>
Przepraszam, proszę się przesunąć.
Team Blocker. <laughs> To było niezłe.
To było ładne. Na Lidusie.
Trzeba tu było jeszcze dodać takie słowa uff, fuck i nie uciekać.
Po prostu... Yy, nie, nie to, że, nie to, że jakoś... No świetnie, zaraz umrę.
Jeszcze raz.
Nie to, że jeszcze tak, w akurat w niektórych momentach nie jest strasznie to takie brutalne, ale zauważcie, że oni giną jakby za każdym razem inaczej.
Compound's just ahead.
Raz ledwo co odskoczy,
Keep moving.
Dobra.
raz całkiem w ogóle po frunie gdzieś. Nie, to, to, to jest...
Robot, start the truck!
Te flaki latające są po prostu świetnie zrobione. Albo to, tego nie ma w kodach.
Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Znaczy się, może i tam jakieś parę jakichś takich fajnych bajerów jest, ale tak jak to tu jest zrobione, to... Tutaj jak tam zaraz pierdyknie.
Go, go, go!
Patrzcie, nie mamy.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Ale to było dobre! Jesteśmy nowocześni, ale urwał jest przecież hitem mody.
Aha. Jak Darek otwórz. O, tu zrobi, zrobimy taką ten już tam. No, no, dawaj, leć, leć tam do tego miejscówki. Ja tam zawsze na pałę tam biegnę. O, o, o.
Nie mogę przeładować, świetnie.
No leć, no.
Proszę mnie to otworzyć, halo.
Darek, otwórz!
Shit! Get back here!
Darek, otwórz!
Panie Darku!
Darek nie chce otworzyć!
Start that door!
I nie masz amunicji. I leć na
Get to work planting those
No
pałę.
charges.
teraz będzie trzeba lecieć na pałę, tak się zawsze tak robiło. No chyba, że mnie zabije jakiś y, przykucnięty przeciwnik.
We need to get to the extraction point
W złą stronę.
No nie, widzisz, właśnie to jest minus u mnie peceta, że ja tak właśnie nie ogarniam y, tych takich obrotów.
ASAP. We had to jerry-rig the charges. Sergeant said we're leaving now.
No i to jest piękne, to jest piękne.
Charges are ready to blow!
Po prostu tu takich rzeczy nie ma, żeby ci ktoś przejechał bagnetem po czole.
Czoło. A ten, ten.
Piękny headshot, leci dalej.
Jedziesz i nawalasz.
All around!
Znowu bu.
Na bubu.
Na bubu.
Tutaj nawet jak się, nawet jak goście dostają z Glocka, to no to się nie mogę obrócić, więc się nie dziwcie, że do mnie strzela.
Everyone, keep down!
O tam, tam.
You're gonna be okay, just hang in there.
Dostał, nie martw się.
Tam twój został niestety.
Where's the fireworks?
A to mi to obchodzi.
Tell me those charges weren't duds.
Ja zawsze, ja zawsze się przejmowałem losem moich kumplów z klanu Ryśka.
It better not be.
Patrzcie, patrzcie na to. Jakiego mam raket Glocka? Jak strzela. No i to była właśnie pierwsza, pierwsza misja, jak widzicie, Semper Fi.
Jedna z najfajniejszych.
Tak to nam poszło.
Siema, tu, nara, tu gocuś kropka p l.
I Liduś!
Żegnamy się z wami, komentujcie, subskrybujcie, nara.